Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was coś ciekawego. Nie wiem, czy zgadniecie, co to jest, ale to jest lód w opakowaniu po błyszczyku. Ponieważ zbliża się lato, to sobie pomyślałam, że właśnie zrobię coś takiego śmiesznego, nowy przepis na lody. No i w niecodziennym wydaniu. Już Wam pokazuję wszystko, co będzie nam potrzebne i w jaki sposób zrobiłam właśnie loda w błyszczyku. Przede wszystkim e, będzie nam potrzebne opakowanie po E O S-ie, po błyszczyku. Tutaj e, mam foremkę na lody, a tutaj jest smoothie, czyli napój owocowy, z którego właśnie zrobię lody. E, no i jeszcze dodatkowo mam nóż, żeby rozmontować moje opakowanie. Tutaj trzeba wyciągnąć niektóre elementy z środka. E, na przykład tutaj tą kratkę trzeba podważyć. I teraz została mi górna i dolna część. I teraz wkładam jedną w drugą. Tutaj ważne, żeby stało na podstawce. I wkładam w górną część, zakręcam tą zakła-, zakrętkę. Ona zazwyczaj jest, e, właśnie w dolnej części. I nalewam do środka moje smoothie. A resztę, ponieważ chcę mieć więcej lodów, to wylewam do foremek. I wstawiam do zamrażarki. Najlepiej na całą noc. I tak to wygląda po wyciągnięciu zamrażarki. I teraz zakręcam. Tutaj w-, trzeba włożyć w to samo miejsce, w które było. Mocno zakręcam. Właściwie zaciskam, to nie jest zakręcanie. I teraz odkręcam. I tak wygląda lód, który się odbił, e, od, od tej kopułki na górze. Wygląda no, zupełnie jak błyszczyk, bardzo ciekawie. E, domyślam się, że jak się go je, to też musi dosyć ciekawie wyglądać, tak jakby się jadło po prostu błyszczyk. No i trzeba go szybko zjeść, żeby się nie stopił. Ewentualnie można trzymać w lodówce albo w zamrażarce. To nie powinien się stopić. No i tyle, jeśli chodzi o mój pomysł na lody wiosenne. Mam nadzieję, że ten prosty pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was i zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików, w których znajdziecie dużo ciekawych pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. Do następnego razu, cześć!